Dzień dobry. W dzisiejszym programie zapraszamy na relacje z obchodów sto trzydziestej ósmej rocznicy urodzin Feliksa Nowowiejskiego, które uczczono szóstego lutego w Salonie Muzycznym imienia kompozytora. Uroczystości rozpoczęto odśpiewaniem roty. W dwa tysiące czternastym roku Salon Muzyczny wraz z ratuszem i kościołem ewangelickim został poddany rewitalizacji. Dla wielu uczestników imprezy była to pierwsza wizyta w odnowionych wnętrzach.
Moim zdaniem wizualnie, jeżeli osoby, które tutaj były przed remontem, po remoncie jak przyjdą, to zobaczą wizualnie, że się zmieniło. Częściowo poprawił się albo w ogóle całkowicie się zmienił wystrój. Wzbogacone zostały też eksponaty. W ostatnim czasie, kiedy nawet trwał remont, to na nasze tutaj pisma wpłynęła, wpłynęła, dostaliśmy w darze kopię rękopisu Roty z, z biblioteki imienia Władysława Bełzy z Bydgoszczy. To, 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 to jest tak między innymi. Nie chciałabym może wszystkiego mówić, bo chciałabym, żeby każdy przyszedł, zobaczył.
Jak się podoba Pani te nowe wnętrze zrewitalizowanego już muzeum?
No, przede wszystkim jest ciepło. <laughs> Więc to jest już bardzo ważne, bo do tej pory, jeśli odbywały się jakieś uroczystości, to wszyscy siedzieli w płaszczach, opatuleni, a dzisiaj każdy roz, rozbrany, rozprężony i, i wtedy inaczej odbiera się, czy to muzykę, czy jakieś inne przedstawiane nam, czy to publikacje.
Trzeba powiedzieć, że nie widziałem tego wnętrza jeszcze po rewitalizacji. Muszę powiedzieć, że jest zdecydowana poprawa, zdecydowana różnica. Jest naprawdę na wysokim poziomie, elegancko, kulturalnie, wszystko jest pięknie wykończone.
Bardzo mi się podoba. Byłem tu w październiku po raz pierwszy. Widzę zmiany, zmiany na lepsze. Jest cieplej.
Feliks Nowowiejski to postać wybitna, bliska mieszkańcom Barczewa, dlatego podczas uroczystości przybliżono gościom życie i twórczość artysty.
Przyszedł na świat siódmego lutego tysiąc osiemset siedemdziesiątego siódmego roku w Wartemborku, bo tak się nazywało kiedyś nasze miasto, jako piąte dziecko Katarzyny z domu Falk i Franciszka Nowowiejskiego z zawodu krawca.
Nowowiejski kształcił się początkowo w szkole przyklasztornej w Świętej Lipce, gdzie pobierał nauki w zakresie przedmiotów muzycznych. Grał na fortepianie, skrzypcach i organach oraz waltorni i wiolonczeli, a także podjął pierwsze próby kompozytorskie. Od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku przebywał w Olsztynie.
Wybitny kompozytor jest szansą na rozpoznawalność Barczewa w świecie.
No proszę Państwa, myślę, że Feliks Nowowiejski to przede wszystkim podstawa naszej promocji gminy Barczewo. Przecież to tak bardziej, bardziej znakomite osoby jak Feliks Nowowiejski, no chyba w Barczewie dotąd no, nie słyszałem przynajmniej o takiej.
Postaci kompozytora poświęcona jest największa impreza kulturalna w naszej gminie – Międzynarodowy Festiwal Muzyki Chóralnej imienia Feliksa Nowowiejskiego. Od czternastu już lat Stowarzyszenie Inicjatyw Obywatelskich w Barczewie, które jest organizatorem festiwalu, dba, by pamięć o kompozytorze była wciąż żywa.
Poprzez to, że podczas festiwalu są wykonywane utwory chóralne Feliksa Nowowiejskiego, a że na festiwal przyjeżdżają chóry nie tylko z kraju, ale spoza granic naszego kraju. Chóry, jak już raz się nauczą jakiegoś utworu, starają się go później powtarzać, prezentować, więc w ten sposób wydaje mi się, że to jest bardzo duża promocja Feliksa Nowowiejskiego. Festiwal w tym roku będzie już po raz czternasty, a więc tylko policzmy piętnaście chórów, czternaście, piętnaście chórów każdego roku przybywa na festiwal. Obowiązkowo każdy chór ma do wykonania przynajmniej jeden utwór Feliksa Nowowiejskiego. Jeśli po, pomnożymy przez ilość chórów, ilość lat, yy, od kiedy już trwa festiwal, więc można sobie bardzo łatwo obliczyć, jak duża to jest promocja dla samego kompozytora.
Dorobkiem festiwalu jest również publikacja śpiewnika zawierająca osiemdziesiąt najbardziej znanych utworów chóralnych kompozytora.
Dwa lata temu po raz pierwszy w historii powojennej został wydany śpiewnik z utworami chóralnymi Feliksa Nowowiejskiego. Zawiera on osiemdziesiąt utworów, takich najbardziej znanych i najczęściej wykonywanych przez chóry. Jest to piękna publikacja. Wszystkich zachęcam do nabycia tej książki.
Drzwi rodzinnego domu Nowowiejskich otwarte są dla każdego przez cały rok. W salonie muzycznym podejmowane są różnorodne przedsięwzięcia artystyczne i pedagogiczne.
Salon muzyczny jest imienia Feliksa Nowowiejskiego, ale y, Nie skupiamy się tylko na tym, żeby tylko jakby jego muzyka rozbrzmiewała. Są tutaj różne koncerty, odbywają się nawet nie tylko muzyki klasycznej. Na, na przełomie tych lat, które wiem, że jeszcze wcześniej jak nie pracowałam tutaj i, i, i teraz jak pracuję, to nawet i, i koncerty są poetyckie, spotkania z poezją, to są takie różne jakby imprezy, no ale jednak no ja się tutaj ze swojej strony też staram i staramy się tutaj z pracownikami, żeby jednak dzieci jak najczęściej tutaj też przebywały, także na przykład w przyszłym tygodniu odbywają się Dni Patrona Szkoły. To dla dzieci jest przygotowana taka gra miejska, może tak co roku się staramy co, co coś nowego, ale też wizyty w muzeum, będziemy na przykład robić instrumenty, to jest wszystko takie dookoła, dookoła muzyki. No i zawsze jest mowa, nawet, nawet jak zajęcia plastyczne, to też zawsze ten Feliks się przewija, także, a przecież wspaniała powstała też książeczka taka dla dzieci, Feliks wyrusza w świat, którą stworzyło właśnie Stowarzyszenie Inicjatyw Obywatelskich, którą tutaj bardzo często wykorzystujemy z takimi bardzo maluszkami naszymi tutaj.
sto trzydziesta ósma rocznica urodzin Feliksa Nowowiejskiego była ucztą dla wszystkich melomanów, którzy mogli wysłuchać koncertu Dominika Grędziewskiego oraz Liliany Nosowicz.
Obchody połączone były z wernisażem wystawy poświęconej jednemu z największych dzieł Nowowiejskiego, Quo Vadis.
I w tamtym roku mieliśmy wystawę również poświęconą temu utworowi, ale było, były to eksponaty, właściwie dokumenty w większości i, i trochę fotografii z naszych zbiorów tutaj, nasze rzeczy. A teraz dzięki właśnie naszej przyjaźni z panem Janem Nowowiejskim, dzięki takiej dobrej współpracy z Salonem Muzycznym w Poznaniu, wypożyczyli, wypożyczyliśmy wystawę właśnie z Poznania. To są cztery plansze fajnie zaprojektowane komputerowo i zawarły, zawierają po prostu dokumenty i właśnie zdjęcia związane z tym utworem. Wystawę przygotowała pani Iwona Vogt z Akademii Muzycznej imienia Ignacego Paderewskiego w Poznaniu i bardzo serdecznie dziękujemy.
szóstego lutego zaprezentowano również pierwszą publikację naukową dotyczącą historii Barczewa. Książka zawiera referaty prelegentów konferencji naukowej zorganizowanej w październiku w ramach obchodów sześćset pięćdziesięciolecia Barczewa.
Najpierw był pomysł na konferencję. Z pomysłem wyszedł pan magister Robert Klimek. On zorganizował całość przy mojej niewielkiej pomocy oraz przy pomocy pani Aliny Kuzborskiej. No, efektem konferencji też była właśnie książka, chyba takim naturalnym efektem, książka Szkice z dziejów Barczewa. Myślę, że jest potrzeba. W Barczewie, Barczewo nie posiada swojej własnej monografii. To jest rzadkością w przypadku tak starych miast, tak jak Barczewo, z tak długą historią. To jest namiastka. Mam nadzieję, w przyszłości Barczewo doczeka się prawdziwej monografii. Tutaj są tylko fragmenty z dziejów Barczewa, głównie historii średniowiecznej i historii najnowszej, powojennej, także teksty literackie autorów z Barczewa lub związanych z Barczewem. Myślę, że rzecz bardzo ciekawa dla mieszkańców i potrzebna, po prostu potrzebna mieszkańcom. Na konferencji no nie można powiedzieć wszystkiego, to jest dyscyplina czasu, trzeba pilnować tego czasu. Niektóre teksty są znacznie obszerniejsze i nie, nie sposób je było przedstawić na, na konferencji. Poza tym niektórzy autorzy do, dotarli jeszcze dodatkowych materiałów, które wykorzystali w tekstach publikowanych. Także nawet ci, którzy byli na konferencji, powinni zerknąć, nabyć tą książkę, bo tam znajdą wiele dodatkowych informacji, których nie usłyszeli na konferencji.
Szkice z dziejów Barczewa oprócz referatów naukowych zawierają także teksty literackie.
Literatura jest również historią. Właśnie dlatego nazwałam, nazwałam tą część literacką pamięć literacka, a do historii dodaliśmy pamięć historyczną. I jedna i druga dziedzina zajmuje się pamięcią. Historia jest dziedziną naukową, prawda, obiektywną, szuka faktów, tak zwanej prawdy historycznej. Literatura natomiast jest czymś bardzo subiektywnym. Autor przedstawia swoją wizję historii, życia, zdarzeń, zjawisk, przemyśleń. Literatura nie żyje w oderwaniu od czasu i przestrzeni, dlatego wybraliśmy tutaj do książki trzech autorów, którzy są ym, połączeni z miastem. Ym, dwaj z nich urodzili się w Barczewie, Winfried Lipscher jeszcze przed wojną, w przedwojennym Wartemburgu i Kazimierz Brakoniecki już po wojnie w Barczewie. Artur Becker pochodzi z Warmii, urodził się w Bartoszycach. W swoich utworach, które pisze po niemiecku, ponieważ mieszka w Niemczech jako emigrant, zawsze nawiązuje do swoich stron rodzinnych, do Warmii, czasami do Mazur. W ten sposób ci trzej autorzy, jeszcze żyjący, przedstawiają swoją pamięć o miejscu i czasie.
Dlaczego to mieszkańcy Barczewa powinni być w szczególności zainteresowani tą publikacją?
Jako mieszkańcy powinni znać historię swojego miasta, nie tylko tą nieodległą, ale również i tą odleglejszą, sięgającą początków miasta. To jednak no, historia miejsca, tak, które powinniśmy poznać lepiej.
Mieszkańcy Barczewa, tak jak mieszkańcy Warmii i Mazur, tej y, krainy historycznej i y, o ciekawych i skomplikowanych losach, y, odkrywają swoje korzenie, prawda? Mhm. Może nie swoje dokładnie korzenie, ponieważ tutaj każdy przyjechał kiedyś, w jakimś czasie, być może byli to pani dziadkowie, prawda? Bo chyba nie rodzice. Rodzice zdążyli już się urodzić tutaj na miejscu. Więc jest to kraj emigrantów, prawda? Po wojnie zmieniła się demografia totalnie, prawda? Jednakże nowi mieszkańcy, zwłaszcza już któreś pokolenie osiadłe w tym miejscu, próbuje zbudować swoją tożsamość taką mocniejszą, a to, to robimy za pomocą przeważnie historii, prawda? Historii dziejów. Chcemy poznać miejsce, w którym przyszło nam żyć. I to jest chyba najlepszy sposób, żeby się zapoznać z historią. Takim bardzo mocnym akcentem jest tutaj historia średniowieczna, czyli początki, prawda, skąd się wszystko zaczęło. Trzy artykuły o tym stanowią. Inne artykuły mówią już o innych dziejach i tylko przyczynkowo, niedokładnie, prawda? Czyli nie ma ciągłości, że bierzemy od początków do roku takiego i takiego, prawda? Tego nie mamy, są pewne luki, o czym mówił profesor Białuński, jednakże wiele ciekawych rzeczy można się dowiedzieć. No i mamy tutaj piękne też obrazki, ilustracje, to zawsze zachęca czytelnika, prawda, albo unaocznia, prawda, gdzie jesteśmy, kim jesteśmy. I na przykład zdjęcia autorów nawet tutaj zamieszczone też wzbogacają publikację. Sądzę, że to jest książka dla barczewian, ale również dla innych, żeby poznali to miasto i jego dzieje.
Zachęcamy do zapoznania się z publikacją, bo przecież warto znać historię miejsca, w którym się żyje. A jeśli zainteresowani są Państwo osobą Feliksa Nowowiejskiego, to najlepiej poznać i poczuć ducha artysty właśnie w salonie muzycznym jego imienia, do którego serdecznie zapraszamy, nie tylko od święta. W tym programie to wszystko, na następne zapraszamy za tydzień.